Róża cieszy się, że jej podopieczna znalazła w sobie siłę, by uciec od męża. Wie jednak, że to dopiero pierwszy krok, dlatego zamierza ją wspierać w kolejnych.
Jeszcze raz bardzo dziękuję, że nas pani przenocowała. Zaraz się spakujemy i pojedziemy.
Dokąd?
Jest miejsce dla ofiar przemocy w domu pod Płońskiem. Pożyczę samochód od kolegi i podwiozę ich.
Płońsk? To przecież godzina drogi od Warszawy.
Szybko obrócimy.
Ale nie o to chodzi. Wojtek nie chodzi do szkoły?
Chodzę do pierwszej klasy.
Mm, to pewnie masz fajnych kolegów i koleżanki.
Tak, najbardziej lubię Olka i Marysię.
<laughs> Marysia, a wiesz, że ja też jestem Marysia?
Tak, mama mi mówiła.
No właśnie. I co będzie z Wojtka szkołą?
Zrobi sobie przerwę. A może tam go zapiszą do szkoły, gdybyśmy mieli zostać dłużej.
Mam lepszy pomysł.
Jaki?
Zostaniecie ze mną.
Ale jak to?
Pani zajmie pokój, w którym nocowaliście dzisiaj z Wojtkiem, a Wojtek sąsiedni. Trzeba tam tylko troszeczkę przewietrzyć, odkurzyć. Często tam nie zaglądam.
Ale my nie możemy nadużywać pani gościnności.
Możecie, możecie. Starszym ludziom się nie odmawia.
Ale przecież ty nie jesteś stara.
Tak, dziękuję ci bardzo.
Pani Mario, nie wiem, co powiedzieć.
Babciu, jesteś wspaniała! Zaraz zadzwonię do Płońska, żeby nie trzymali miejsca. Co tu się właśnie stało? Babcia pokazała, że ma wielkie serce. Kiedy Jola poczuje, że ma wokół siebie życzliwych ludzi i nie jest sama, na pewno znajdzie siłę, żeby odejść od tego drania swojego męża.
Znajomi Róży coraz lepiej czują się w domu Marii. Dwudziestodwulatka cieszy się, że jej babcia ma towarzystwo, gdy ona musi wyjść do pracy.
A tu jest skoczek, nazywany też koniem. Porusza się tak. Raz, dwa, trzy.
Tak jak literka L?
Dokładnie.
Sto lat,
Lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam. A kto?
Babcia Marysia.
To dlatego nie wpuszczaliście mnie do kuchni.
Tak, mama piekła tort.
Dziękuję wam bardzo. Byłam ciekawa, czy ktoś pamięta o moich imieninach.
Tata nie dzwonił?
Ani ciocia, ani wujek.
Dużo pracują, to pewnie dlatego.